Witam Cię serdecznie, Darku. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Po małej przerwie chciałabym się dzisiaj podzielić z Państwem wybranymi przepowiedniami i wizjami na rok dwa tysiące piętnasty i następne. Przy wyborze kierowałam się zgodnością analiz poszczególnych badaczy i czołowych wizjonerów naszych czasów. Ale zanim do nich przejdę, chciałabym przedstawić Państwu Darka Minalto, współtwórcę projektu Ziemia, nad którym od niedawna pracujemy. Darku, czy mógłbyś powiedzieć naszym słuchaczom parę słów o sobie i o tym, co skłoniło Cię do przyłączenia się do projektu Ziemia, który obecnie aktywnie współtworzysz?
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Danuto. Na wstępie chciałbym Tobie, Danusiu, podziękować za umożliwienie mojego przystąpienia do projektu Ziemia oraz za jego otwarcie. Ten projekt przyciąga swym magnetyzmem ludzi, którzy tylko nadają mu charakteru, dostosowują do obecnej znanej formy przekazu, nadają na chwilę swą duszę i serce podczas tej ziemskiej wędrówki. Celem i misją tego projektu jest świadome życie. Taki proces powinien być celem każdego człowieka, a wszystko, czego szukamy, mamy już w sobie. Wewnątrz siebie mamy wszystko, czego potrzebujemy do szczęścia. Moje kierunki poszukiwań w życiu skierowały mnie na drogę szeroko pojętej psychotroniki. Przez lata zgłębiałem jej wiedzę. Uczestnicząc w wielu kursach, warsztatach, spotkaniach, miałem przyjemność poznać i doświadczyć wielu wspaniałych ludzi. Skończyłem wiele szkół psychotronicznych, wciąż poszukując i poszerzając świadomość. Lecz okoliczności, które miały miejsce niedawno, zatoczyły ogromny krąg i pokazały mi początek wyprawy Jam jest.
Po spotkaniu Stewarda Swierdłowa w Polsce dane mi było doświadczyć, a zarazem dotknąć innej świadomości i wiedzy, która dała mi ogromny wgląd i możliwość spojrzenia na życie z innej strony. To, czego doświadczyłem w ostatnich kilku miesiącach, uświadomiło mi, że wszystko jest we mnie. Wszystko, czego każdy człowiek poszukuje na zewnątrz, jest właśnie wewnątrz. Trzeba się tylko na to otworzyć z pokorą i ufnością. Spojrzeć na życie z innej strony, a na pewno od strony pełnej świadomości. Pełnej świadomości, że wszyscy pochodzimy z jednego źródła, że wszyscy jesteśmy cząstką wszechświata i cały wszechświat jest cząstką nas. Doznałem uczucie docenienia jako jednostki, wyraz głębokiej wdzięczności i poczucie wartości człowieka, jego wewnętrznej godności z bycia człowiekiem, godności i prawa do poczucia się cząstką wszechświata, cząstką całości, jedności, bezgraniczne uczucie miłości, które było i jest cennym darem człowieka na drodze rozszerzenia jego świadomości. Istotnym jest widzenie siebie świadomie, jak ryba w wodzie. Patrzymy na rybę i tylko ją widzimy, a zapominamy o wodzie. A przecież jest jej częścią, a przecież patrzymy na nią, zanim zobaczymy rybę. Rybę, która bez wody nie egzystuje. Miejmy nadzieję, że wszystko, co robimy w życiu, robimy w jakimś celu. I tak jak kiedyś powiedział Wacław Havel, nadzieja to nie przekonanie, że coś zakończy się dobrze, ale pewność, że ma sens bez względu na to, jak się zakończy. I tymi słowami, wspólnie z Danutą, chciałbym podziękować Państwu i zaprosić do wspólnego projektu Ziemia, do wspólnego tworzenia tego projektu.
Dziękuję, Darku. Będziemy się starali w ramach naszego projektu przekazywać Wam informacje o kluczowym znaczeniu dla zachowania życia na naszej pięknej planecie. Na potwierdzenie tego, jaka jest piękna nasza Ziemia, umieszczamy zdjęcia na naszym koncie Google plus. Do większości z Was docierają z pewnością informacje o niezwykłych anomaliach pogodowych na całym świecie. Występują one z coraz większą częstotliwością i w najmniej oczekiwanych miejscach na świecie. Widzicie przed sobą zdjęcia ilustrujące warunki pogodowe w Stanach Zjednoczonych, na Hawajach, Wyspach Karaibskich, Sycylii, Grecji, Północnej Afryce. Fakty o oziębianiu się planety są ewidentne, a powyższe obrazy zdają, zdają się je jedynie potwierdzać. Teza o rzekowym, rzekomym globalnym ociepleniu jest błędna, mówi były inżynier wahadłowców i konsultant do spraw y, przestrzeni kosmicznej NASA oraz Białego Domu John L. Casey. Według niego Ziemi zagraża mini epoka lodowcowa. Pragnę dodać w tym miejscu, iż okresy zlodowaceń w historii Ziemi nie są niczym nowym. Stanowią część naturalnych cyklów zachodzących co jedenaście tysięcy pięćset lat regularnie i da się je przewidywać. John L. Casey pisze w swej książce zatytułowanej Dark Winter o tym, iż czeka nas radykalna zmiana klimatu na skutek aktywności Słońca. To Słońce kontroluje pogodę, mówi dalej, a zmiany klimatyczne zachodzą praktycznie cały czas. W wyniku drastycznego obniżenia się temperatur może dojść do obniżenia produkcji żywności i jej braków, co spowoduje chaos i niepokoje społeczne, a na koniec do rozpadu istniejącego systemu. Powyższe wnioski naukowca Johna L. Casey mają solidne podłoże i są wynikiem wieloletnich badań. On sam, jako prezydent prywatnego Instytutu do Badań Przestrzeni i Klimatu w Orlando na Florydzie, wydaje się wiedzieć, co mówi. Takiego samego zdania są inni badacze, na przykład Robert Felix, który od dłuższego czasu prowadzi prace badawcze nad cyklicznymi zmianami klimatycznymi i w swej książce Not by the Fire, but by Ice prezentuje mocne argumenty przeciwko tezie Al Gore'ego propagującej tak zwane globalne ocieplenie. Także profesor Abdusamatow, rosyjski astrofizyk, potwierdza powyższe wnioski. Według niego za zmiany klimatyczne na Ziemi odpowiada aktywność Słońca. Tak działo się zawsze i tak będzie i teraz. Według niego mała epoka lodowcowa może się zamanifestować w pełni już w latach od dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego. Spowoduje ona wiele zmian geologicznych na skutek trzęsień ziemi i wybuchów wulkanów. Odbiją się one negatywnie na produkcji żywności, która się drastycznie zmniejszy. Rozruchy społeczne i chaos są zapro- zaprogramowane. Kiedy się pomyśli o bogatej w żyzne gleby Ukrainie i o tym, co się tam obecnie dzieje, to może nasunąć się pytanie, czy w tym wszystkim nie chodzi przypadkiem o przejęcie tego bogatego spichlerza zbóż dla siebie na przysłowiowe biblijne lata chude. A jeśli tak, to przez kogo? Aby móc y, zobaczyć swoją przyszłość, należy zawsze najpierw zajrzeć do przeszłości. Takimi przekazami z przeszłości są kody biblijne. Są to jedne z najbardziej fascynujących przepowiedni opisane w trzech tomach przez Michaela Drosnina. Warto się z nimi zapoznać, bowiem może to być ważne w przyszłości.
Kody biblijne nie zawierają wiele informacji o iluminatach. Według Drosnina zostały napisane przez przedstawicieli obcych cywilizacji, a klucz do nich zagrzebany na terenie obecnej Jordanii. Tamtejszy rząd wycofał wcześniej daną zgodę na e, rozpoczęcie prac poszukiwawczych. Michael Drosnin wskazuje na istnienie równoległych egzystencji. Tamtejsze przepowiednie, podobnie jak większość przepowiedni, to tylko możliwości. My, jako jednostki, jako kolektyw, mamy potencjał ich zmieniania poprzez zmianę własnych wzorców myślowych. To my możemy sprawić, że one nie zdarzą się w naszej linii czasowej. Także w samej Biblii istnieje wiele krew mrożących w żyłach przepowiedni. Według Stuarta Swierdłowa Biblia została napisana przez niewiarygodnie zaawansowaną technologię pozaziemską i zawiera opisy związane przede wszystkim z antycznym narodem żydowskim. Chodzi tutaj o księgi Starego Testamentu, bowiem Nowy Testament ma inną historię powstania, zresztą wiele setek lat już po śmierci Jezusa. Ciekawymi informacjami odnośnie Biblii, Tory czy Koranu dzieli się z nami Super Soldier J. Essex, według którego księgi te są autorstwa obcej cywilizacji z rodziny reptoidów Anunnakich, którzy kontrolują całą naszą planetę, a zwłaszcza Bliski Wschód. Biblijne przepowiednie wspominają o krwawych księżycach na niebie. Jeden z takich widziałam osobiście w sierpniu dwa tysiące czternastego roku w drodze do Londynu. W dwa tysiące piętnastym roku krwawy księżyc ma pojawić się na niebie cztery razy. Zawsze podczas kiedy dochodzi do eklipsy Słońca i Księżyca, dochodzi także do krwawych wydarzeń na Ziemi. Są one zapowiedzią przelewu krwi i śmierci i najczęściej zainscenizowane przez określone grupy osobników kierowanych przez swoich nieludzkich panów. Mówię tutaj o demonicznych pozaziemskich strukturach. W Biblii, jak już powyżej wspomniałam, będącej autorstwa kosmitów i na ich użytek, na użytek mas, mowa o ciemnościach i jest mowa o ciemnościach i, i głosie trąb z nieba, które mają ogłosić nadejście Zbawiciela. Stary Testament według Stuarta Swierdłowa nadaje ten ton życiu na tej planecie, a Księgi Objawienia są y, scenariuszem wydarzeń stworzonym przez iluminatów. Przepowiednie biblijne nabierają sensu dopiero wtedy, kiedy analizujemy je w oparciu o obecne struktury władzy na Ziemi i w odniesieniu do nich. Dodam, że nie są to ludzkie stworzone przez ludzi struktury. David Icke, często cytowany, wyjaśnia ich naturę w swoich książkach i wielu wypowiedziach. Żadna z przepowiedni, bez względu na to, od kogo pochodzi, nie musi się spełnić. Wszystkie przepowiednie są tylko możliwościami. Mamy potencjał wpływania na nie. Jako ludzie posiadamy potencjał rozwojowy i adaptacyjny, co jest rzadkością we wszechświecie. Zmieniając wzorce myślenia, te narzucone nam przez system, będziemy w stanie nie dopuszczać do scenariusza wydarzeń napisanego celem zniszczenia nas. Ten proces niszczenia rasy czarnej i białej toczy się już od wieków. Na szczęście zaczyna być widoczny i odczuwalny. Inny proces, proces, który może go powstrzymać. Jest to masowe budzenie się z hipnozy i bezładu tysięcy ludzi. dwa tysiące piętnasty rok ma być właśnie takim bardzo znaczącym rokiem na tym polu, po-, ponieważ wybudzi się tysiące ludzi. Obecnie ten świat jest ofiarą masowej hipnozy, uśpienia, a jedynym sposobem uwolnienia się, stania się wolnym jest wyłączenie telewizorów. Illuminati, czyli wielbiciele Lucyfera, starają się usunąć i zabić nasz ludzki instynkt, który znaczy kochać i dbać o, drugi, o drugich. Za, za pomocą materialistycznego stylu życia odciągają nas od nas samych. Ale ponieważ czasy są inne i z kosmosu przybywa do nas niezwykła energia, pozwala to wielu ludziom zrozumieć prawdziwe struktury te, i naturę rzeczywistości. Opowiem teraz o Edgarze Cayce, który według wielu należy do największych jasnowidzów i, jasnowidzów i wizjonerów naszych czasów. Być może jest to, był to największy wizjoner. On przepowiadał, że przepowiadał wiele zmian na Ziemi. Miały one zajść w przeciągu życia jednej generacji. Początkowo będą zachodziły wolno, z czasem nabiorą na intensywności, częstotliwości i niezwykłej gwałtowności. Staną się nieprzewidywalne. Anomalia pogodowe wykroczą daleko poza spodziewane rany, ramy. Przepraszam. Według niego znakiem rozpoznawczym wejścia w kulminacyjny punkt zmian geologicznych i klimatycznych będzie wybuch wulkanu Etna we Włoszech oraz pogrążanie się w morzu dużych mas lądowych w Pacyfiku i Morzu Śródziemnym. Edgar Cayce mówił, że z mórz wyłonią się lądy zatopionej Atlantydy i Lemurii. Dwadzieścia lat temu, pamiętam, słyszałam, że Atlantyda ma stać się miejscem zsyłki dla kryminalistów.
Większa część Japonii według Cayce'ego także znajdzie się pod wodą, podobnie jak Nowy Jork i okolice. W przepowiedniach Edgara Cayce znalazła się jedna bardzo ciekawa przepowiednia, która dotyczy Rosji. Pochodzi ona z czasów, kiedy istniał Związek Radziecki, z ery komunizmu, w których trudno byłoby sobie coś takiego w ogóle wyobrazić. Otóż Rosja będzie duchową nadzieją dla świata. Rosjanie, potomkowie wielkiej kultury wedyjskiej, staną się przykładem ludzkich postaw. Service to others, czyli służba na rzecz innych. Mówię o tej przepowiedni dlatego, że chętnie oglądam rosyjskie filmy z ostatnich lat w oryginale. Są pełne pięknych, ludzkich odruchów i moralnej odpowiedzialności za drugich. Nie ma w nich takiego konsumeryzmu jak w filmach zachodnich. Wywołują zdrowe emocje. Filmy nie powstają w oderwaniu od rzeczywistości. One ją odzwierciedlają. Polecam na YouTubie wykłady profesora Sergieja Sala. By the way, my Polacy nie powinniśmy zapominać o naszych słowiańskich korzeniach. Zgodnie z, już nie pamiętam, kto powiedział, ale na pewno było to powiedziane w oparciu o genetyczną, o genetyczne badania, mamy siedemdziesiąt jeden procent podobieństwa z Rosjanami. Nadzieja dla rasy ludzkiej leży w masowym budzeniu się. Ludzie chcą wiedzieć, jak jest naprawdę. Chcą poszerzać swoje horyzonty myślowe. Następuje globalne polityczne budzenie się. W kolejnych latach zostanie ujawnionych wiele faktów dotyczących prawdziwej natury rzeczywistości oraz pojedynczych przedstawicieli tak zwanych elit rządzących. Gutenberg wynalazł maszynę do druku, co spowodowało panikę pośród rządzących elit. Podobnie jest teraz, mówi Cliff High z WebBot Project. Jego strona nazywa się Past Half Human. Wynalezienie komputera oraz W W W, World Wide Web, pociąga za sobą nieodwracalne zmiany w myśleniu i rozumieniu świata, w którym obecnie żyjemy. W części drugiej przekażemy Państwu konkretne przepowiednie na dwa tysiące piętnasty, piętnasty, dwa tysiące szesnasty i dwa tysiące siedemnasty rok oraz będą to także przepowiednie ze starych papirusów z liści bibliotek, liści palmowych.
Dziękuję bardzo. Ja wiem, że będziemy zapraszali wiele osób podobnie myślących do współtworzenia tego projektu. Im będzie nas więcej, tym więcej będzie prostoty i piękna i światła dla wszystkich na ziemi.
Stewart powiedział, że nie ma bezpiecznych miejsc, są tylko bezpieczni ludzie. Więc bądźmy nimi i pokażmy innym, jakim, jak mogliby się takimi, z takimi stać. Będziemy się starali przekazywać Państwu informacje dotyczące najnowszych wydarzeń o kluczowym znaczeniu dla zachowania życia na naszej pięknej planecie.
Zapraszamy serdecznie, bardzo dziękuję również za, za to, że tworzymy wspólnie ten projekt. Zaangażujemy oczywiście naszych widzów do tego, aby aktywnie w nim uczestniczyli. Gorąco zachęcamy, gorąco zapraszamy.